Poniedziałek 12 stycznia 2026 roku to czas sprzyjający konstruktywnemu dialogowi i stabilizacji nastrojów społecznych. W szerszym kontekście geopolitycznym stycznia 2026 roku. Dyplomacja i porozumienia 1. Ułatwiony przepływ informacji. W nocy z 12 na 13 stycznia, w USA jest wtedy pora popołudniowa, można spodziewać się przełomów w kuluarowych negocjacjach lub uspokojenia retoryki w punktach zapalnych. To okno pogodowe dla dyplomatów na sfinalizowanie umów wypracowanych na początku miesiąca. Drugi. Ogólna atmosfera nadaje komunikacji ton rzeczowy, pragmatyczny i nastawiony na konkretne struktury. Decyzje polityczne podejmowane w tym czasie będą oparte na logice i długofalowej strategii, a nie na emocjonalnych impulsach. 3. Nastroje społeczne w harmonii, co sugeruje, że społeczeństwa będą bardziej skłonne do akceptacji racjonalnych argumentów rządzących. To dobry moment na ogłaszanie reform gospodarczych lub strukturalnych. 4. Przeciwwaga dla napięć. Ten krótki, lecz pomyślny czas stanowi istotną przeciwwagę dla trudniejszych styczniowych układów 14 stycznia, które mogą przynieść informacyjny chaos lub przesadę w deklaracjach. Podsumowując poniedziałek, noc z 12 na 13 stycznia 2026 roku to moment klarowności komunikacyjnej, w którym światowi liderzy mogą znaleźć wspólny język w kwestiach wymagających pragmatycznego podejścia.